Dzień dobry, witam. <laughs> Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Rysujemy Fusion, ponieważ ja myślę, że powolutku trzeba już myśleć o tym, żeby rozwijać też się o inne programy. Niekoniecznie wszystko będziemy już rysować w samym Fusion. Mam nadzieję też rozwinąć ten kanał chociażby o SolidWorksa. Chociaż niekoniecznie, bo jak wiecie, SolidWorks już tak fajnie i szybko dostępny nie jest. Nie można go najzwyczajniej w świecie sobie pobrać i mieć go i używać. Trzeba mieć licencję, bo bez licencji jest niestety kupa. Ale spokojnie, pierwszy miesiąc dla wszystkich można sobie z, chociażby z D P S-u pobrać, tam oni chętnie udostępniają, wystarczy, że zgłosicie się do firmy D P S i oni bez najmniejszych problemów udostępnią Wam nawet sześćdziesięciodniową wersję pełną SolidWorksa. Także no, ale na razie o SolidWorksie nie gadamy, zostajemy ciągle przy Fusion, którego cały czas uwielbiam, którego ubóstwiam i uważam, że jest naprawdę świetnym programem. Dziś troszeczkę wspomnimy o sterowaniu C N C, ponieważ zacząłem eksplorować rynek Arduino i Arduino podobnych chociażby produktów. Cóż, naprawdę za niewielkie pieniądze jesteśmy w stanie zrobić totalnie kompletne sterowanie do maszynki numerycznej. I naprawdę tanie to mam na myśli do, do stówki. Może bez zasilacza, ale do stówki jesteśmy w stanie sobie zrobić sterowanie do maszyny C N C. Wystarczy, że kupicie C N C Shielda i Arduino Uno. Ceny są naprawdę śmieszne, bo zdaje się C N C Shield to jest paręnaście złotych, Uno to, to jest też jakieś paręnaście złotych. Do tego będziecie potrzebować w podstawowej wersji trzy step sticky, które zaczynają się już aktualnie od, nie wiem, osiem złotych, może dziewięć. No i no co, przekaźnik też dobrze by było sobie wysterować jakieś, jakieś ten spindle wrzeciono. No więc do tego G R B L i macie kompletne sterowanie. Ale oprócz tego zacząłem szukać alternatyw i wyobraźcie sobie, że na Merlinie też jesteśmy w stanie zrobić sobie frezarkę. Merlin, nie wiem czy wiecie, Merlin to jest oprogramowanie do drukarek trzy D, ale też można sobie, mamy Machine Configuration i tutaj można, no, co ja tu widzę, o, jest na przykład Spindle Motion, Spindle Control, my możemy sobie regulować chociażby prędkość wrzeciona, możemy sobie o podziałać ze wszystkim we frezarce. Potrzebujemy tylko Arduino Mega, Rampsa i wyświetlacz. I mamy totalnie kompletne sterowanie do maszyny C N C. I zwykły G-code sender typu tam, nie wiem, dużo tych G-code senderów jest, które wystarczy, że wysyłają G-kody w paczkach do, do Merlina i on będzie obsługiwał na frezarkę. Super, co? Generalnie powiem szczerze, jestem tym ostatnimi czasy tak zajarany, że zapomniałem nakręcić tydzień temu odcinek. No wyleciało mi z głowy i nie narysowałem nic i w ogóle nic nie zrobiłem. Także poprawiam się, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek nie będzie tylko gadaniem, tak jak ostatni Q and A, a będziemy też coś konstruktywnie rysować. Jeśli chodzi o naszą frezarkę, o której było już wspominane, którą rysowaliśmy jakiś czas temu, wygląda już mniej więcej tak. No trochę więcej już tego porysowałem. Właśnie, miałem o tym wspomnieć. Yy, mamy już w zasadzie trzy kompletne osie. Mamy Z, mamy Y, no Y już dawno mieliśmy i mamy X. I cóż, tutaj wykorzystałem takie elementy jak łożyska standardowe L M dziesięć U U oraz takie uchwytki, które będziemy sobie frezować na maszynie C N C, ale niekoniecznie, można to kupić też. Ale czego nie mogę, czego nie było i co narysowałem, nad czym warto się dzisiaj skoncentrować, to ten tutaj elemencik. Jest to uchwyt silnika, który możecie kupić w sklepie i dziś zajmiemy się narysowaniem takiego detalu, o, takiego ładnego uchwytu, wykorzystując coś, czego dotychczas nie wykorzystywaliśmy, czyli moduł, który się nazywa Sheet Metal. Będziemy z tego dzisiaj korzystać, zresztą chyba ktoś o to prosił, ale nie dlatego z tego będziemy korzystać, tylko dlatego, że nie ma tego modelu dostępnego w trzy D. A że ja chciałbym moją frezarkę, ten twór cały, wyrysować sobie cały od A do Z jako model trzy D, no to musimy sobie taki detal wyrysować. I wykorzystamy do tego właśnie, wzorem będzie ten element. Można go na Allegro kupić za pięć sześćdziesiąt albo za siedem złotych. Mamy tam jakieś podstawowe rysunki, z których będziemy korzystać i na ich podstawie stworzymy sobie właśnie model blaszany, e, takiego, takiego uchwytu silnika. Jedziemy. Robimy nowy mo-, nowy plik, nowy komponent, zmieniamy mu nazwę na przykład na uchwyt silnika. I teraz wyrysujmy sobie kwadrat wielkości pięćdziesiąt na pięćdziesiąt.
To już nam uzupełnił. OK. Wychodzimy ze sketchu i przechodzimy na sheet metal. Od razu robimy sobie nowy flange. Zaznaczamy sobie ten element i robimy OK. I co jest teraz ważne? Już możemy go wyciągać tak naprawdę, bo zwróćcie uwagę na to, że robimy sobie flange'a, zaznaczamy i już możemy to regulować. Ale zanim będziemy się tym bawić, musimy sobie ustawić parametry blachy, z której robimy, bo to jest w zasadzie bardzo ważne, ponieważ domyślnie mamy ten sheet metal, który ma tam parametry ustawione przez Fusion. Musimy to sobie zmienić. Ja bym chciał, żeby ta moja blacha to była blacha dwójka, zwykła tam, nie wiem, blacha, może być tam blacha po prostu. Gdzie wchodzimy? Robimy sobie sheet metal rules, czyli ustawiamy zasady gięcia tych naszych blach. Tutaj, jak widzicie, domyślną jest ten steel, a my byśmy chcieli sobie zrobić nasz własny materiał. Czyli robimy sobie stal i dodajemy nową zasadę. Ja bym chciał, żeby moja stal nazywała się na przykład nierdzewka i ma dwa milimetry grubości. K-factor jest to parametr określający, o ile ma być ta nasza blacha dłuższa ze względu na gięcie. Nie wiem, nie, nie będę to w to wnikał. Mamy też tutaj dodatkowe informacje o tym, jakie mamy dodatkowe promienie w gięciach i tak dalej. Zostawiamy to w defaulcie, czyli mnie interesuje tylko grubość i K-factor. Zostawiamy OK. I teraz już wiem, że moja nierdzewka będzie tutaj się pojawiać. Robimy close. W następnej kolejności ja bym chciał sobie tutaj z boku zrobić też takie dwa wywinięcia, które będą odpowiadać za te nasze listki, które tutaj są. To jest za takie mocowania. Oczywiście w domyśle tutaj są wspawane metalowe elementy. Ja nie będę tutaj już tego wrysowywał, po prostu wygnę sobie dwa dodatkowe skrzydełka. Czyli robimy sobie nowy flange, robimy go w górę na dwadzieścia pięć milimetrów, ale nie chcę, żeby były one w całości, więc zmieniam ich parametry w tym miejscu na two side i zmieniam na zero w tym miejscu, w drugim to samo na zero. Jeszcze chciałbym sobie tutaj wydłużyć troszeczkę, a zatem przesuwam trochę i dwadzieścia cztery przecinek dziewięć. Dlaczego wpisuję dwadzieścia cztery przecinek dziewięć, a nie na przykład dwadzieścia pięć? Ponieważ jeżeli złączymy te dwa elementy ze sobą, nie będziemy ich w stanie rozprostować, ponieważ tu się stworzy jakaś taka dziwna geometria, która nie pozwoli nam już pracować na tym pliku. OK, i tutaj też sobie zmienimy jeszcze ten parametr tego flange'a cztery przecinek dziewięć. OK. Dobra, i tu już mamy ładnie zagięte. Teraz jeszcze, żeby to wyglądało podobnie do tego naszego uchwytu, robimy sobie chamfera, czyli zwykły, zwykłą fazę i ustawiamy to na dwadzieścia milimetrów. No i ok. Wydaje mi się, że taki uchwyt silnika jest w miarę ok. Teraz zrobimy sobie otwory pod silnik. Teraz wchodzimy sobie w Modify, Unfold, zaznaczamy powierzchnię, którą chcemy, żeby była powierzchnią bazową, względem której będziemy to sobie, e, wszystko teraz edytować i zaznaczamy Unfold All Bends, czyli rozłożą nam się te wszystkie zgięcia i robimy OK. Następnie robimy sobie Sketch, zaznaczamy płaszczyznę i chciałbym tak, otwór na oś silnika oraz otwór na śrubki w silniku. Nadajemy parametry, czyli dwadzieścia cztery milimetry będzie miał otwór na oś. Ze względu na to, że każdy silnik ma taką, taką, taką wypustkę, taką też w zasadzie flanszę, która go centruje. Średnica w silniku ma trzy przecinek dwa sobie wpiszemy. Jeżeli dobrze pamiętam, to tak właśnie tutaj było. trzy przecinek jeden, a my sobie wpiszemy trzy przecinek dwa, takie mam wiertła na przykład. I teraz te wszystkie odległości, które tu trzeba zachować, czyli odległość od tej krawędzi sobie zrobimy dwadzieścia dwa. Ok, i chcę, żeby to było w środku. Czyli robię sobie dwadzieścia pięć. Odległość tych dwóch musi wynosić piętnaście i pół, ponieważ rozstaw tych otworów wynosi trzydzieści jeden milimetrów. Tu też robimy piętnaście i pięć. I teraz wykorzystamy sobie szyk dookólny, żeby te otworki rozmieścić dookoła tego naszego głównego otworu. Czyli robimy sobie sketch, circular pattern, zaznaczamy ten otwór, który chcemy obrócić. Center point to będzie środek naszego okręgu od silnika i chcemy, aby były cztery otwory. I mamy już tutaj wystrugane te nasze otwory pod silnik i jeszcze musimy sobie zrobić tutaj te sloty. Robimy sketch, slot, zaznaczamy center point slot. Na razie nie przejmujemy się, o, dobra, przepraszam. Robimy sobie jeszcze raz slot. Tu jest środek naszego slotu, a tu będzie jego odległość. Teraz musimy nadać mu wymiary. Tutaj było, o ile dobrze pamiętam, dwadzieścia dziewięć przecinek sześć. Średnica, a ja sobie ustawię tutaj cztery milimetry. I odległość od środka. Żeby zrobić środek, wystarczy, że dodamy sobie linię. Zrobimy ją konstrukcyjną, tak. A następnie dodamy odległości między tymi dwiema, e, liniami konstrukcyjnymi. Zrobimy piętnaście. I jeszcze, o ile dobrze pamiętam, odległość od krawędzi była dziewięć przecinek sześć. Ok. No i teraz cóż, musimy sobie stworzyć odbicie w lustrze, czyli zaznaczamy te cztery krawędzie. Linią odbicia będzie ta środkowa krawędź, robimy OK. No i cóż, mamy już tak wyrysowane to, co nas interesowało. Robimy sobie extrude, create, extrude. Zaznaczamy te powierzchnie, te ścianki, które chcielibyśmy, żeby były usunięte.
I robimy cut, czyli w tą stronę. Ciach. Możemy go teraz z powrotem złożyć. Robimy Refold Faces. Robimy OK. I mamy ten nasz uchwyt silniczka. Nic trudnego, prawda? Teraz jeszcze, żeby sprawdzić, czy wszystko pasuje tak jak należy, wystarczy zaimportować do tego, do tego w zasadzie nowo stworzonego elementu silnik NEMA siedemnaście. A siedzi on sobie w tym miejscu. I tutaj bardzo ciekawa sprawa, nie wystarczy kontrol C, kontrol V. Oczywiście możemy skopiować detal poprzez kliknięcie go, tutaj on się ładnie podkreśla. Robimy tutaj copy, ale tu już paste nie działa. Jak sobie zrobicie, to nie ma paste, jest paste new i właśnie z tego musicie skorzystać. Robimy OK i on tutaj sobie wlazł. Teraz musimy przejść do aktywnego złożenia, robimy joint. Zaznaczamy ośkę naszego silnika. Pamiętajcie ciągle o kolejności zaznaczania, ponieważ najpierw zaznaczamy element, który ma być przeniesiony, a dopiero później ten, do którego przenosimy. I zaznaczamy sobie no, powierzchnia i z kontrolem środek. Obrócił nam się nie tak jak chcemy, czyli robimy flip i przesuwamy o dwadzieścia, o ile dobrze pamiętam, miała oś dwadzieścia jeden i pół. I powinno się wszystko zgadzać. Jeśli chodzi o otwory, jak widać, wszystko nam pasuje. Są centrycznie. No, także mamy ten uchwyt do silnika ładnie narysowany, także myślę, że na dzisiaj wystarczy. Chciałbym bardzo podziękować kolejnej osobie, która dołączyła do wsparcia na Patronite. Będę się starał wynagrodzić Wam to. Przede wszystkim będę inwestował w sprzęt, jeśli chodzi o nagrywanie. Dobra, czy o czymś jeszcze miałem powiedzieć? O kąciku Pinteresta, ponieważ zajarałem się ostatnio jednym projektem i myślę, że to będzie projekt, który będzie moim celem na dwa dziewiętnaście, że w grudniu możecie mnie z tego rozliczyć, że ja taki zegarek zrobię, taki właśnie. Na jednej z grup facebookowych on się pojawił i powiem szczerze, zajarałem się tym strasznie, ponieważ od zawsze podobały mi się lampy Nixie. Co mi się nie podobało, no, no troszkę są nudne, bo wszystkie są dokładnie takie same. No i poza tym są niewielkie. A w tym projekcie możemy sobie zrobić naprawdę no, takie duże te mm, kawałki pleksji czy tam poliwęglanu, podświetlić to na różne kolory, czego nie mamy w Nixie. No i możemy w tym projekcie naprawdę dużo pozmieniać, ponieważ za, za, oprócz samych cyfr możemy sobie zrobić stopnie Celsjusza, ewentualnie Fahrenheity, ale ten projekt jest mega ciekawy, mega rozwojowy i będę tutaj mm, sam siebie mocno napierał, <laughs> żeby go wykonać. Jak będę miał jeszcze jakieś ciekawostki, to oczywiście o nich wspomnę. No, także dzięki za oglądanie i widzimy się za tydzień. Aha, miałem pokazać, tutaj mam taki fajny kubeczek, taki o. Życzę Wam wszystkim miłego dnia. Tak? Miłego dnia? No, okej.
Jak dacie dużo pieniędzy na Patronite, to nie będzie...
To będę nakręcał filmy, kurwa, bez deski.